Instytut Lingwistyki przedstawia Angielski dwa zero.
Dzień dobry, Magda Ali, Instytut Lingwistyki i seria Angielski dwa zero. Dzisiaj na tapecie czasownik to take, jego rola w codziennej egzystencji japiszona. Czy tam japi, zwał jak zwał. Japi to skrót od Young Urban Professional, czyli młodzi i gniewni. Żartuję, młodzi wielkomiejscy fachowcy albo młodzi pnący się w górę profesjonaliści. Japis często pracują w kancelariach, w wielkich korporacjach, bardzo dbają o swój wygląd, lansują się w luksusowych autach, restauracjach, ciuchach. To tak zwani dorobkiewicze. Ale co ma wspólnego czasownik to take z japiszonem? Jego dosłowne tłumaczenie to brać, zabierać. Can I take all your money in your house? Natomiast w zależności od rzeczownika, przy którym występuje to take, może ten czasownik zamieniać swoje znaczenie. Czasownik to take ma wiele wspólnego z takim japi, dlatego że oboje lubią dokładnie te same rzeczy. Japi to zdecydowany czyścioch. Jego życie wręcz kręci się wokół to take a shower albo to take a bath. Taking a shower is important. Branie prysznica to ważna sprawa. Japi to nie człowiek, tylko taka, mm, taka maszyna, która nie ma ludzkich emocji, ani tym bardziej nie powinna wydzielać ludzkich zapachów. Motto każdego japi to it is best to take a shower three times a day. Najlepiej brać prysznic trzy razy dziennie. My friend Christian Bale takes a shower three times a day. A nie raz na tydzień, jak ci hipisi, którzy mówią you must take a bath once a week if you love the planet. Czyli, że jeśli kochasz planetę, to musisz brać kąpiel raz na tydzień. Nie, japi nie może sobie na coś takiego pozwolić. Druga bardzo ważna kwestia w życiu japi to zapewnienie sobie odpowiedniej ilości przerw od pracy, w której oczywiście mogą wypoczywać. To take a rest. Najczęściej jednak yuppies take a rest chodząc do restauracji, na bankiety, do V I P klubów. Japi czasami starają się take a rest, tak jak normalni ludzie, czyli starają się to take a nap, czyli uciąć sobie drzemkę. They try to take a nap, ale częściej niż nie po prostu nie potrafią zasnąć ze względu na ilość babci, które wylądowało pod mostem przez ich bezwzględną pasję posiadania kamienic w centrum miasta.
For six months, I couldn't sleep. I couldn't sleep. I couldn't sleep.
They can't take a nap and they can't fall asleep. Nie potrafią ani się zdrzemnąć, ani zasnąć. No coś za coś. A w jaki sposób, pytasz, ci cali yuppies dostają się na te imprezy i bankiety? Do they take a bus? Do they take a train? Nie zgadłeś. Przecież bożyszcza się nie mieszają z marnymi śmiertelnikami. Oni zaprzęgają specjalną karocę na telefon. They take a taxi. Nawet nie chodzą na spacery. They don't even take walks. A jeśli zdecydują się to take a walk, to tylko i wyłącznie po nowy garnitur Valentino. No, garnitur albo ewentualnie do bezpiecznie oddalonej pralni chemicznej, która skrzętnie ukryje wszelkie dowody rzeczowe zeszłej nocy. A jeśli już they take a walk, to znaczy, że psycha im siadła od wypalenia zawodowego i szukają kogoś do zamordowania. Zamordowania. Do zamordowania. Kolejną rzeczą z take, którą robią yuppies, to bardzo dbają o swój wygląd. Spędzają długie godziny na zajmowaniu się swoim ciałem, swoimi włosami, swoją skórą. To take care of yourself, czyli zajmować się sobą, dbać o siebie. Yuppies take care of themselves. Yuppies dbają o swój wygląd. Yuppies take care of their appearance. They take care of their skin. They take care of their hair. Yuppies take care of their body. Kolejną cechą yuppies to fakt, że przywiązują niebagatelnie dużą wartość do rzeczy.
Don't touch the watch.
To take something seriously to brać coś na poważnie. Biorą swoje rzeczy na poważnie, dlatego że to one pokazują, jacy to oni nie są luksusowi, jakiego to nie mają wykwintnego, nadającego się na Nagrodę Nobla gustu. Po pierwsze, bardzo ważne dla nich są meble. Yuppies take furniture seriously. Yuppies take coffee tables seriously. Ale meble to nic przy wizytówkach. O kurde, to dopiero pięta Achillesa. Yuppies take their business cards very seriously. Może trochę zbyt poważnie. Maybe a little too seriously. Biorą też na poważnie muzykę. Trzeba się znać, koniec kropka. They take music seriously. A na koniec taki yuppie z czystej krwi i kości to musi często to take pills albo to take medication. To take pills to łykać proszki albo piguły, a to take medication to zażywać lekarstwo. Taki tryb życia, brak drzemek, kompulsywne przywiązywanie uwagi do wizytówek, mordowanie ludzi na spacerach, spędzanie całych godzin pod prysznicem zwykle nie prowadzi do niczego dobrego. Yuppies must take pills to act normal. Yuppies muszą zażywać prochy, żeby zachowywać się normalnie.
Ale to zwykle nie pomaga i w końcu każdy z nich i tak postrada zmysły. Postradać zmysły to to take leave of your senses. Czyli dosłownie zrobić sobie wolne od zmysłów. Yuppies often take leave of their senses. Yuppies są wśród nas. Znasz jakiegoś? Komentuj, lajkuj i subskrybuj. Kliknij w czerwony dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowym odcinku co wtorek. I miłego tygodnia!